Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProTex, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na serwerze dziesiątym europejskim, na moim zwiadowcy. No i dzisiaj, słuchajcie, już, już odpoczywamy sobie od serwera jedenastego europejskiego, od tego nowego, wracamy sobie spokojnie naszą dziesiątkę, bo tutaj również mamy dużo do zrobienia. Generalnie wy to widzicie na pewno później, ale ja to nagrywam jeszcze na, na końcówce, słuchajcie, niedzieli, po to, żebyśmy się załapali na weekend epicki. No z racji na to, że tutaj oczywiście fajne, fajne eventy mamy w ten weekend dostępne, no przede wszystkim ten epic, świeżo po legendarnym lochu i tak, więc nie będziemy się od razu przebierać, ale myślę, że potem ten epic również nam troszeczkę może pomóc, więc sobie z niego skorzystamy, może jakąś brońkę wymienimy czy coś, jak podbijemy już lekko level, więc mam nadzieję, że troszeczkę odrobimy straty, no bo tutaj nie ukrywam, że jak widzicie, trzy, trzy, jakaś tam trzysetna pozycja w rankingu, tak, no tutaj musimy, musimy sporo ponadrabiać na tym moim tutaj zwiadowcy, więc liczę na to, że jakiś trzysta trzydziesty poziom można się uda dzisiaj dobić. To było bardzo fajne, mam taką szczerą nadzieję właśnie, że taki poziom przynajmniej dobijemy, no bo tutaj już jak widzicie trzysta trzydzieste poziomy to już nawet nie jest jakaś tam, tam nasza góra gildii i tak dalej, bo swoją drogą no gildia to też jest akurat mega mocarna sprawa tutaj na tym serwerze, oczywiście pozdrawiam cały Immortal tutaj. Mamy trzysta trzydziesty średni poziom, więc bardzo, bardzo ładnie nam tutaj to wszystko wychodzi. Generalnie tutaj jest gildia Gem Miners nad nami, trzysta trzydziesty siódmy, więc tylko siedem leveli straty średniego do nich. No i gildia top jeden Royal Guardsi trzysta czterdziesty, tutaj już trochę większa przewaga. No i za nami Shadow Syndicate, no i tutaj z nimi raczej już również no, radzimy sobie bez takich większych problemów. Tutaj no trzysta dwudziesty szósty poziom, raczej wszystkie walki z tego co patrzyłem to z nimi wygrywaliśmy, więc to też jest fajna sprawa. No i też widzę, że chyba jakoś tutaj mają lekki, lekki kryzys, dwie, dwóch osób im brakuje, nikogo nie ma zaproszonego, ale myślę, że się jakoś tam pozbierają z tego. I gildia top pięć tutaj aktualnie no trzysta dziesiąty średni poziom, ale to chyba przeskakuje tutaj trzysta ósmy D-Legion, więc jak widzicie to jest dość ruchome. Dobra, to co, od czego sobie zaczniemy? Myślę, że od razu sobie przejdziemy do lochów. Zanim to, to oczywiście jeszcze łapka w górę na samym początku, zjedźcie na dół, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem koniecznie. Jak jesteście nowi, a Was interesuje to, co robię na kanale, to oczywiście jakaś subskrypcja, również może wlecieć, my sobie od razu walnijmy jeszcze tutaj portal, portal osobisty, bo tutaj no myślę, że no paść chyba nam nie padnie na hita, ale myślę, że jakoś tam damy radę z nim sobie. Tak myślę, że z pół H P mu chociaż zbijemy, na to przynajmniej liczę, także zobaczmy, no pół H P jest, więc pół H P jest, więc spoko. Zawsze coś. No i dobra, teraz sobie przejdźmy do tych lochów już od razu. Yy, tak, przede wszystkim, yy, przede wszystkim od czego chcemy sobie zacząć? Myślę, że od strefy świata sobie zaczniemy. Yy, tutaj na pewno jest, yy, no są te słabsze lochy, które nam dają po prostu sporo expa. Tutaj na przykład ta Hell, yy, mamy na nią już praktycznie trzydzieści procent, więc no to pada od razu. Yy, zobaczmy jak tam dalej to wygląda.
No tutaj, tutaj te itemki to, to akurat lekki problem, bo one są drogie, a nie mam na nim mniej miejsca. Dobra, tutaj na szczęście czapka, chociaż przynajmniej jest do wiedźmy. To już sprzedajmy, trudno. No to jest dość drogie jak na ten etap, ale, ale no niech będzie. Dobra, Thor też pada na jednego grzyba, no i Odyn już chyba, Odyn już chyba tutaj nam, nam nie ulegnie, nie? Odyna już nie klikniemy. Zobaczmy może, no tutaj ten gruboskórny Gert, na niego również na razie procent niewielkie, niecałe pół procenta. Dzisiaj, dzisiaj mam nadzieję, że go sobie klikniemy, ale jeszcze nie w tym momencie na pewno. Jeżeli chodzi na lochy tutaj w strefie światów, na pewno, nie, na pewno, na pewno Szkoła Magii jeszcze tutaj była do kliknięcia. O, dokładnie, i od razu sobie zamykamy jej pierwszy etap. No i mamy drugi etap, tutaj jeszcze Severusa mamy, yy, <laughs> Suworyca. Dobra, i on też nam pada, wbijamy też na trzysta dwudziesty czwarty poziom, zobaczymy, czy się dalej. No tutaj są ci magowie, no to wie-, wiecie, no my jesteśmy zwiadowcą, to mm, na nich to nam tak trochę średnio idzie. Mm, ale zobaczmy, no może tutaj, może tutaj tak mimo wszystko jeszcze to siądzie. No dobra, chyba nie będziemy tego klikać, myślę, że lepiej sobie po prostu potem sprawdzić procenty i, i zdecydujemy, czy chcemy to klikać, czy nie. Yy, dobra, czy to, to będzie dla nas użyteczne jakkolwiek? Yy, dajcie mi chwilę, idziemy, tutaj mamy, tu mamy dwa, mm, tu jest trzy, czyli pięć, yy, no i tutaj jeszcze by nam się przydało coś, co by dawało, o, takie coś na przykład by nam się bardzo przydało. No i teraz mamy tutaj pięć, yy, dziesięć i to sobie możemy od razu w tym momencie zamienić. To jeszcze sobie daj, dajmy czar, tu chyba było ten, był ten czar, więc to możemy sobie zamienić, no i to będzie gdzieś tam pewnie do, do wywalenia, no bo to jednak tych surek daje dość niewiele, ale to może za chwilę. Dobra, wróćmy sobie do tych lochów. Jeszcze w strefie światła byśmy mieliśmy na pewno Hemoridor do ruszenia, tutaj również jest mag, no i również jak widzicie bardzo, bardzo tanio padł. No i tutaj ten paladyn, ten, ten paladyn zawsze był jednak problematyczny, ale dajmy trochę prób w niego, być może jesteśmy na tyle mocni, że go klikniemy. No i tak, generalnie jeżeli chodzi o, w ogóle też o tym nie zapomniałem powiedzieć, generalnie jeżeli chodzi o legendarny loch, to słuchajcie, całe E Q mam legendarne oprócz broni, broń mi nie poleciała, no jak pech to pech. Naprawdę tych ranów zrobiłem bardzo, bardzo dużo, w sumie też trochę kosztem kopania gemów, miałem też beryle pokopać, no ale niestety yy, zrobiłem po prostu więcej ranów na legendarny loch i tak, i tak tej broni nie dostałem, więc yy, no jak pech to pech, no nic się na to nie poradzi, ale yy, myślę, że i tak sobie jakoś damy radę z tymi lochami, na pewno i tak te procenty podskoczyły, mimo tego, że broń jest yy, po prostu epicka, a nie, nie legendarna, no ale to i tak na tym etapie to wszystko tak szybko się wymienia, że tam pół biedy. Gorzej właśnie o te procenty na gemy w klaserze, tak, to tutaj już, tutaj już gorzej. Dobra, to już chyba jeśli chodzi o światło sobie nic więcej nie ruszymy. Przejdźmy sobie teraz do strefy mroku. W strefie mroku odblokowałem, słuchajcie, w, w ogóle dzisiaj właśnie akurat mi się poszczęściło, poleciał mi kluczyk właśnie do trzynastego piętra, więc tutaj również jest sporo expa czekającego na nas. Pierwszy przeciwnik już nam padł, zobaczmy, czy drugi przeciwnik również będzie do kliknięcia, jest to mag, więc no trochę gorzej, trochę gorzej. Ale myślę, że i tak również powinniśmy w stanie go jako tako kliknąć. No ale chyba lepiej myślę na niego jednak te procenty sprawdzić, bo nie widzę zbytnio jakichś bliskich prób tutaj na niego, więc mogą być one dość, dość niskie. Co my tu jeszcze mamy do ruszania?
Mm, o, pięćset tysięcy zostało, no zobaczcie. No są te bliskie próby, więc na pewno go się klikniemy, tylko, tylko za chwilę pewnie, tylko pewnie za chwilę. Jeszcze tutaj na pewno był Cerber. Tutaj Cerbera jeszcze mam do kliknięcia, z niego może akurat nam wpadnie level. No, na niego też nie ma jakichś wielkich procentów, bo tutaj jakieś tam dwa i pół procent, więc to też nie wiem, czy jest w sumie sens go klikać, bo on level ma dość niski, więc expa za dużo nie da. No ale zobaczmy, zobaczmy jak to wygląda. No nie, chyba raczej nie, chyba raczej nam nie padnie. Dobra, no to w takim razie yy, chyba pora na tornado, chyba pora na tornado. Tornado ostatnio sobie nie klikaliśmy zbytnio na odcinku, więc w tornadzie mamy, powinniśmy mieć spory zapas. No i mam taką nadzieję, że mamy tutaj spory zapas, bo jeżeli nie, yy, to nie wiem, z czego mamy dzisiaj wbijać ten level, tak szczerze, jak nie z tornadka. Mm, dobra, to jest do rozmontowania, tu też sobie może to od razu wywalmy też do rozmontowania. Mm, to tu jeszcze z takich rzeczy do wywalenia. No, musimy oszczędzać te epiki jednak. Musimy je oszczędzać, no bo nie mam ich, nie mam za dużo, nie ma jakiegoś zapasu do, do, do W C, więc to co mamy, to musi, musi nam zostać w tym E Q. Dobra, teraz mamy etap, etap nietoperzy, więc tych, nieto, te, te, tych nietoperzy to sobie tutaj myślę, że raczej powinniśmy przejść bez problemu, no na niektóre będziemy się blokować tak lekko, ale jakoś to tam idzie sobie, więc spoko. Dobra, tu jest broń, no dwa tysiące dziewięćset to nie, nie jest jakaś mega droga, ale póki mam, mam tutaj slocika, to sobie skorzystamy. Jak poleci jakaś droższa broń, to tamtą sprzedamy i tyle. I myślę, że też będzie git, więc lecimy dalej z tymi nietoperzami. No mam nadzieję, tak jak mówię, że no nie zablokują nas jakoś mocno, chyba tam jeszcze jeden został i potem już będzie koniec tych nietoperzy. Mm, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, chyba koniec nietoperzy, więc lecimy dalej. Teraz wojownicy. Tu jakiś maguś, no ale ci magowie zawsze, zawsze w tym tornadzie magowie są jacyś tacy, tacy luźni, więc, mm, więc lecimy dalej. Mm, dobra, siorbik. Mm, no jakoś myślę, że myślę, że pójdziemy daleko, daleko w tym tornadzie dzisiaj. Jeszcze ten trzysta dwudziesty szósty myślę, że z tornada nam wleci na postać. No i zobaczymy co dalej. Dobra, mm, to jest zrobione. Yy, kurczę, no musimy sprzedawać te itemy, no one są, są trochę warte, no ale trudno. Yy, nic, nic się na to nie poradzi, nic się na to nie poradzi. Mm, też może od razu tutaj kliknę na arenkę, bo tam się widziałem, że nie mam klikniętej. Dobra. Mm, tu jeszcze kolejny mag, wojownik, ok, jest jakaś broń. Yy, ta jest droższa, więc sobie, sobie ją zachowamy właśnie. Mm, dobra, tu jeszcze poklikamy. Tak wygląda moja arenka w ogóle. Mm, no niestety jeszcze mi nie poleciały ostatnie mm, ulepszenie. Yy, ostatnie ulepszenie tutaj na yy, stoisko z popcornem. Niestety go jeszcze nie mam, ale myślę, że lada, lada, lada chwila już powinniśmy, powinniśmy to zgarnąć. sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści pięć nonilionów. Myślę, że jest w miarę ok.
Pewnie mogło być tam jakoś lepiej, ale nie tryharduję, nie, nie tryharduję jakoś bardzo tej arenki, więc robię sobie ją na spokojnie w międzyczasie, więc myślę, że jest całkiem nieźle. Dobra, pada to ładnie, ładnie to pada, wam powiem, to tornado do tego momentu. No chyba do tego bloka na czterysta osiemdziesiątym szóstym sobie nie dojdziemy dzisiaj, no chyba nie, raczej chyba nie. Raczej też pewnie, pewnie już wcześniej powstrzyma, no albo będziemy po prostu wydać już tyle na jeden loch, że, że nam nie starczy grzybów, żeby tak daleko dojść, tak myślę. No ale myślę, że jeszcze jest tutaj szansa. Demon Mrozu nas na razie blokuje, ale jak, okej, udało się go kliknąć, więc ładnie. Tu kolejny wojownik w tym momencie, ale też się udało kliknąć elegancko. Tu sprzedajemy, tutaj do, do wiedźmy wrzucamy, no i w staty, i w staty, ładujemy w staty. Nie ma to tamto, nie ma co tutaj siedzieć z goldem w ekwipunku. No i mamy trzysta dwudziesty szósty poziom, więc bardzo ładnie. Już tutaj chyba trzy poziomy nam się dzisiaj udało wbić z tego wszystkiego. Lochów nie ma za dużo już na tym etapie, więc i tak, i tak jestem mega zadowolony z tego. Dobra, żniwek, tutaj jakiś maguś, jakiś tutaj zwiadowca, więc to wszystko tam powinno tanio paść. No tu jest wojownik już, ale też się udało, więc pięknie. Tu sprzedamy to, tu sprzedamy to. Lecimy dalej, lecimy dalej to tornadko. No trzeba pamiętać, że z tego weekendu epickiego zawsze możemy skorzystać, tak? To też trzeba mieć z tyłu głowy, że jest taka opcja, więc warto zawsze te, te brońki posprawdzać po prostu, jakieś tam może ze sto grzybów wrzucić, może sobie, może pachołkom coś tam tutaj wskoczy, co będzie tutaj warto być może podmienić, więc to sobie również sprawdzimy zaraz, ale póki pada do tornado, to klikamy do tornado i tyle, nie ma tutaj się zbytnio rozwlekać na ten temat. Nawet może trzysta dwudziesty siódmy by się udało z tego tornada wbić, to już by było bardzo, bardzo fajnie, już bardzo blisko tego naszego no, no górnolotnego celu, no, trzeba to tak nazwać, tego trzysta trzydziestego poziomu, no ale oczywiście jeszcze daleko, <laughs> daleko do tego, zdecydowanie daleko. Dobra, zobaczymy tego gula. No, chyba na gul się zatrzymamy na chwilę. Dobra, jeszcze cztery grzyby w niego wrzucę. A nie, dobra, padł jeszcze, to lecimy dalej. Tutaj będzie smak, więc to też nam padnie. Mm, dobra, kolejny maguś, no i tu wojownik. Dobra, to znowu zróbmy, że jakieś tutaj, nie wiem, może... Dobra, pięć grzybów jeszcze od teraz w niego. I jak nie padnie, to dobra, to na razie zatrzymajmy. To sobie możemy sprzedać. Trochę golda znowu wpadło. Czy ja mam tu jakieś ulepszone jakości? Mam ulepszone jakości, więc to dobrze. Teraz sobie wiecie co, zrobimy jeszcze skanika, zanim będziemy jakieś tutaj kombinacje robili z tym weekendem epickim, to jeszcze zróbmy sobie na wszelki wypadek skanika. Kliknijmy to, na co będziemy mieli po prostu jakieś tam szanse do kliknięcia i patrzymy jak to, jak to wygląda. Patrzymy jak to wygląda. No okej, no powiem wam szczerze, że na przykład tutaj, w tym hemoridorze mamy na, na tego przeciwnika ponad trzy procent, więc myślę, że warto, warto go kliknąć. Chociażby z racji na to, że to już jest trzysta dwudziesty level, więc tutaj już tego expa trochę jest. To nie są już jakieś takie totalne grosze. Jeszcze to nie jest trzysta baniek, ale no już trochę tego będzie, więc Myślę, że warto się nad tym pochylić. No i Cerberus tamten również sobie jest, ale na niego, no na niego jest dwa, dwa i pół procent, a daje nam ponad dwa razy mniej expa niż ten przeciwnik tutaj, więc tamtego już sobie raczej na razie odpuścimy. Dobra, no czy on nam padnie w ogóle? Bo już chyba z pięćdziesiąt grzybów na niego poszło. A, a nie padł dalej, nie? A nie padł dalej. Dobra, co piętnaście grzybów ostatnio w niego leci i jak nie, to, to sobie jeszcze przejdziemy do strefy mroku, bo ten z kolei maguś... O, dobra, padło, nice. Dobra, i ten przeciwnik też chyba zawsze padał szybko, tak jest. I mamy trzysta dwudziesty siódmy poziom, więc ładnie. No i dalszy, dalszy Hemoridor nam się odblokowuje, tym razem góra popiołów, no i tutaj już ten, ten ziomeczek będzie raczej zdecydowanie za mocny dla nas. Dobra, klata. No spoko, zostawimy jako epika, no bo tych epików mam niewiele dość. To się przyda. No i tu chyba sprzedamy te buty, no trudno. Dobra, trochę wrzućmy w te statystyki jeszcze. Trochę też w boki może dorzucę i sobie przejdziemy teraz właśnie do tej strefy mroku, do tego, do tego Henry'ego tutaj, w, ty, w tego maga. Tutaj do trzech tysięcy sobie wbiję jeszcze tylko boki. To też zawsze moim pachołkom pomoże, więc, więc myślę, że warto. A no golda to mnie nie kosztuje za dużo, <laughs> więc, więc warto. Na pewno, na pewno warto. No i dobra, tutaj też do trzech tysięcy około tą, tą mintę. No i lecimy, lecimy sobie, słuchajcie, z tą strefą mroku. Wróżek Henry, wróżek Henryk w sumie. Myślę, że on na, na luzie powinien no paść, tak szczerze, bo mamy na niego jeden przecinek siedemdziesiąt osiem, prawie dwa procent. To może to nie jest jakoś mega na luzie, no ale no kurczę, no powinien, powinien paść zdecydowanie. Po nim będzie kolejny wojownik z kolei, więc chyba od razu sobie nawet skanika zrobimy, jak go klikniemy. Zobaczymy, czy tego wojownika tam dalej być może też od razu ruszymy. No ale zobaczymy, czy w ogóle jak z nim będzie, nie? No bo tutaj procenty na magów są zawsze takie mylące, nie? Jak się okazuje. Zawsze tam pokazuje często ładne procenty, a raz klikamy za jednego grzyba, raz klikamy za dwieście, więc to się zapowiada niestety na ten, na ten drugi przykład. Ale dobra, ale może się uda, może się uda. No są cały czas te bliskie próby, no to wiadomo, to na magach tak zawsze jest, że są bliskie próby. Liczy się to, żeby on nam padł tutaj po prostu, a nie tutaj, żeby były jakieś bliskie próby. No nie wiem, nie wiem co z nim tutaj wykombinować. Czy jak w ogóle jak go klikniemy, czy on nam da level? Nie da nam levela. Więc wiecie co, może sobie sprawdzimy od razu teraz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o moje, jeżeli chodzi o moje bronie. No inne itemy nas nie interesują oczywiście, no bo inne to mamy powymieniane tutaj wszystko. Ewentualnie może dla Szczwanej byśmy coś mogli wziąć. To też jest taka opcja, powiedzmy, ale no ale tak to generalnie, no dobra, plus, plus trzy dla Szczwanej to pewnie będzie sporo, plus trzydzieści dwa, no dobra. To i to wezmę, tylko nie mamy golda, więc i tak posprzedaję te itemki, bo i tak tego golda potrzebujemy.
Mm, dobra, wymienimy jej to. Yy, czemu by nie? Yy, jak to jest lepsze, od razu jest z miejscem, to spoko. Yy, to możemy to wymienić. Pasek, kurczę, plus osiem, a już dobra, już myślałem, że mam pasek plus osiemdziesiąt jeden. Mm, <laughs> zapomniałem. No dla Szczefana jest plus sześć, to też nie ma sensu. Być może go mogę wziąć, nie wiem, tutaj. No, no dla maga też niewielka różnica, dla woje... Dobra, nie biorę tego paska, wiecie co? Musimy te grzyby trochę oszczędzać jednak. Mm, bo ja chcę dzisiaj jeszcze z jeden level co najmniej wbić. Mm, a tutaj no na broń może trochę pójść, nie? Na broń może trochę pójść, rękawice jakieś tam lecą. Mm, no zobaczymy, czy takkolwiek broń epicka w ogóle mi poleci. Yy, o, tu jest, to tu jest kurczę też do, do klaserka. Dobra, może sobie do klaserka to zgarnę potem. Mm, dobra, to też nie. O, jest brońka. Yy, plus osiemnaście, plus osiemnaście. Hmm, chyba to, kurczę, nawet może sobie to wezmę, nie? Yy, chyba nawet sobie to wezmę. Dobra, to sprzedajmy. Yy, wezmę to na razie. Dajmy jeszcze takie pięćdziesiąt do stu grzybów max. Yy, być może jeszcze jakaś broń inna, inna nam poleci. Yy, I będziemy mieli jakieś tam porównania, ale to ma spoko rozrzut. No to ma słaby rozrzut. Ale dobra, zobaczmy dla Szczefanej. Plus trzynaście to na pewno nie. Yy, a jak z nimi? Ciekawe jak z nimi. No Magusia miał wymienianą niedawno broń, więc wydaje mi się, że, że oni niezbyt tej broni potrzebują. Yy, takie mam przynajmniej, tak mi się przynajmniej wydaje. Mm, więc dobra, wiecie co, tak do czterystu pięćdziesięciu, albo dobra, naj-, najbliższego epika, jak to będzie broń, to bierzemy, jak nie, to, to nie, dobra, nie jest to broń, no dobra, tu jest za golda, to weźmiemy i tak, bo, bo epiki się przydadzą na D W C, mm, ale to sobie wrzucam na postać z powrotem i chyba jeszcze jeden item jakiś wymieniałem, czy nie? Yy, czy już wszystko mam, mam takie, jakie powinno być? O, takie, jakie powinno być mam. Mm, więc bierzemy to, bierzemy to. Yy, oczywiście trochę staty nam spadną, wiadomo, mm, ale generalnie jest lepsza runka, jest tutaj fajny rozrzucik, mm, i jest przecie, przede wszystkim plus osiemnaście średnich, więc uważam, że to jest zmiana na plus mimo wszystko. Yy, no i, no i bierzemy, bierzemy to, nie ma co się zastanawiać. To sobie rozmontowujemy, to sobie ulepszamy, tam ile, ile tylko damy radę. O, jeszcze nam od razu osiągnięcie wpadnie, bo ulepszymy razy dziesięć, mm, więc elegancko. No i teraz już skupiamy się na tym, co dalej, na tym, co dalej. Ulepszamy sobie oczywiście jeszcze tutaj naszą brońkę. No i, no i dociskamy, dociskamy, słuchajcie, ten ostatni, ostatni level, myślę, w dzisiejszym odcinku, no raczej więcej nie damy rady. To też nam gdzieś tam zwiększa wszystkie staty, zwiększa nam boki, no i nasze, nasze, nasze pachołki też przez to mają troszeczkę lep-, lepszą sytuację, więc, więc myślę, że no wyjdzie nam to na plus mimo wszystko z tą bronią. Ta runka może nam coś pomoże i tak dalej, więc nie ma co się głęboko zastanawiać tutaj, czy to była zmiana na plus, czy na, czy na zero, bo na pewno nie na minus, ale no mogłaby być, być, być też zmianą na zero. Pewnie lepiej, jakbym w ogóle zrobił jakiegoś skana teraz i to, to byśmy się dowiedzieli, czy to była zmiana na plus, czy na minus. Może nawet w sumie zrobię tego skana.
Albo dobra, do trzystu pięćdziesięciu grzybów tego ciśniemy, dobra, na szczęście padł jeszcze wcześniej, więc pół biedy. To jest do rozmontowanka. No i dobra, czy teraz ten wojownik jeszcze od razu by nam siadł? To by było fajne w sumie. No myślę, że szanse na, na tym są na pewno jakieś tam. Szczególnie, że jesteśmy zwiadowcą. Ale dobra, do trzystu pięćdziesięciu grzybów ponownie. O, dobra, <laughs> nieważne, nie było o czym mówić. trzysta dwudziesty ósmy level, no i kolejny mag niestety, kolejny mag, na którym pewnie się teraz zatrzymamy, tak sądzę. Tutaj sobie też rozmontujemy te buty, no chyba że wojownik ma jakieś tragiczne. No kurczę, lepsze to jest, to jest lepsze zdecydowanie. No ale on punkt życia traci cztery procent. Dobra, to zostaje to na później może. No i co, i może teraz tornadko byśmy poklikali, bo z tego tornada chyba jeszcze coś tam możemy wycisnąć. Pewnie nie, nie za wiele, no ale nie wiem, czy to jest, czy to jest sens klikać tornado dzisiaj. No i jeszcze też ewentualnie tutaj w strefie mroku jest ten oto maguś, na którego jest tam około te pół procenta, nie? Pół procenta około na niego mamy, nie jest to dużo, wiadomo, no ale jednak trzysta baniek expa gwarantowane, jak tutaj nam padnie. Z drugiej strony fajnie by było go pokonać. No dobra, dajmy w niego trochę grzybów yy, i zobaczymy, czy w ogóle jest jakikolwiek potencjał na, na kliknięcie go. Yy, Jeszcze powiedzmy z dziesięć i, yy, i zrobię skana. I zrobię skana, zobaczyć, czy coś się pozmieniało w tych procentach, yy, czy nie. Dobra, ostatnia próba, no niestety. Więc robimy sobie skanika, myślę, że ostatniego dzisiaj, tak szczerze. I patrzymy, jak to wszystko wygląda i czy w ogóle jest jakakolwiek szansa na, na kliknięcie czegoś dalej. No myślę, że na spokojnie, to raczej trzeba będzie teraz trochę poczekać, odpocząć od tego zwiadowcy, żeby on sobie tutaj no przede wszystkim uzupełnił wszystkie gemy na legendarne i to wtedy myślę, że będzie taki etap, na którym już będziemy mogli sobie po prostu z biegu kliknąć naprawdę sporo. No więc tak, teraz się zwiększyło na zero przecinek sześćdziesiąt trzy procent, więc trochę lepiej, ale dalej bardzo, bardzo niewiele oczywiście, dalej jest to minimalna szansa, że go klikniemy, więc to troszeczkę średnio. No i jeszcze takich takich lochów, które nam dadzą jakiegoś expa fajnego nawet. To jest ten paladyn, mam na niego półtora procenta, dobra, wreszcie coś padło taniej niż powinno. <laughs> Nareszcie. Tu jest jeszcze wojownik, nie, nie wiem jak są na niego szanse, ale patrząc po pierwszych próbach, to stwierdzam, że mogą, mogą być całkiem dobre. No więc spróbujmy też go również macnąć tutaj, kliknąć. Zobaczmy jak to tutaj, jak to wyjdzie. No takie dobre, jeszcze z pięć grzybów na niego przeznaczmy i potem może znowu sprawdzimy, jednego skanika specjalnie dla niego zrobimy. Tak czy siak, najpierw ten mag, chciałbym, żeby on nam padł. No bo generalnie jeżeli chodzi o inne lochy, to, to raczej jest to bez większych szans tutaj na kliknięcie czegokolwiek. Więc spróbujmy sobie kliknąć tego maga, być może się, się uda, to od razu nam da level chyba w takiej, w takiej sytuacji trzysta dwudziesty dziewiąty, więc tak prawie, prawie cel się uda <laughs> osiągnąć, więc, więc i tak nieźle.
No ale oczywiście o ile on nam padnie, bo jednak zero przecinek sześćdziesiąt trzy procent to jest, to nie jest za wiele, to nie jest za wiele, więc próbujemy, próbujemy. No jeżeli chodzi o inne lochy, to o, dobra, padł, sukces, udało się, pięknie. Levela nam nie dał niestety, ubolewam trochę nad tym, no ale dobra, zobaczmy tą walkę, bo to jest mag, to może być fajne do oglądania. No, kryty, no i ostatni kryt za dziesięć baniek, zdecydowanie z górnego rozrzutu musiał polecieć, także elegancko. No i, no i co teraz? Co teraz? Co teraz możemy zrobić? Więc to robię jeszcze jednego skanika. Sprawdźmy te procent na tego wojownika, który nam się tam pojawił w, tym, w tej górze popiołów. I wtedy będziemy mogli sobie gdzieś tam zdecydować, czy, czy jest sens to klikać, czy nie. Dobra, no nie, raczej nie ma sensu, mamy na niego <laughs> zero przecinek piętnaście procent, więc te close próby były bardzo mylące. No i tak naprawdę jedynym lochem, na który, na który mamy ponad jeden procent jest ten oto Cerber tutaj, który i tak nam chyba levela nie da. I tak trochę zabraknie. Możemy, możemy mu dać parę prób, dać tutaj szansę, żeby dać mu szansę się pokazać. Dobra, udało się, udało się, kliknęliśmy go. No i tu Meduza, której i tak, i tak nie ruszymy. Więc jedyne co nam zostaje w tym momencie do klikania to jest tak naprawdę tornado. Tylko z torna-, tornado jest jakikolwiek potencjał tak naprawdę na do dziesięciu jeszcze dzisiaj poziomu, więc klikam tornado. O, fajna grafika nowego żywiołaka. No i jest trzysta dwudziesty dziewiąty, więc bardzo, bardzo ładnie. No już trzysta nie wbijemy dzisiaj z tego tornada, ale możemy jeszcze, jeszcze troszeczkę tego expa z niego na pewno, na pewno wycisnąć. Te kolejne fajne bronie mm, poleciały. I dobra, no ale tego miejsca nie ma za dużo. No nic, lecimy dalej z tym tornadem. Zobaczmy, co tutaj dalej się, się uda jeszcze zrobić. To sobie możemy wywalić na spokojnie. No i jazda, jazda, jazda dalej. Na razie zwiadowcy to też powinny, powinien być spacerek na tych zwiadowców. Gorzej, no jak ktoś jakiś wojownik pojawi, który nas mocno, mocno zablokuje, to będzie już niefajnie wtedy. Dobra, Długorąg też raczej bez większych problemów padnie. Tak myślę przynajmniej. No oczywiście na symulacjach nie pokazuję tornada, więc tutaj nie mogę sprawdzać procentów, więc klikamy trochę na, <laughs> na czuja, ale generalnie myślę, że to raczej na luzie wszystko powinno siadać. Dobra, to sobie sprzedajmy, no już mamy trzy drogie bronie, w sumie cztery, bo jeszcze ta, ta na, na, na stojaku do wiedźmy, więc muszę pilnować, jak będą bronie, żeby na pewno wszystkie wrzucić. No i dobra, jakoś to tam siada sobie. Tutaj sobie wrzućmy, wrzućmy sobie tą czapkę do wiedźmy, tutaj zwiadowca, maguś też, więc też myślę, że szybko padnie, jak to zawsze ci magowie w tornadzie, ale oczywiście nie chwal, <laughs> nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, tak zawsze. Dobra, tutaj sobie wrzućmy jeszcze w rękę, to też możemy sobie sprzedać. No i jazda dalej, jazda dalej, ładnie to idzie. No szkoda, szkoda, że tego levela już raczej nie dobijemy, ale na pewno będzie bardzo, bardzo blisko dobicia go. No bo dzisiaj tutaj jeszcze i tak muszę wszystko zrobić na koncie w ogóle, no możemy sobie od razu, możemy sobie od razu kółkiem zakręcić na odcinku. Też mogę od razu sobie zmienić na stojak, tak na wszelki wypadek zawsze to robię. Nie wiem w sumie, czy ten, czy ten bonus do expa się liczy jako tutaj do książeczek, ale mm, Ale nic mi nie szkodzi, zamianka taka, więc, więc, więc zawsze ją stosuję. Dobra, zakręcone. Tu jeszcze sobie zróbmy arenki może na szybkości, tak. Kogo my tutaj mamy. Dobra, dorzućmy sobie cztery w statystyki. No i pięknie, pięknie, tak wyszło całkiem nieźle. Nadgoniliśmy ten level, więc, więc to jest bardzo, bardzo dobre dla nas. Dobra, może będę trochę patrzył bardziej na te statystyki, niż tak klikał, <laughs> klikał na pałę trochę. No i na pewno w tym rankingu, który teraz podskoczymy. To też jest dość spory plus, myślę. No już tutaj prawie do top dwieście wbiliśmy, więc coraz, coraz lepiej to idzie. No dobra, no to jeszcze, jeszcze poklikajmy, jeszcze poklikajmy tutaj tego, tego liczy grupę, być może jeszcze on nam tutaj padnie. Jeszcze tam kilka grzybów na niego możemy przeznaczyć, więc, więc spróbujmy. Zobaczmy, jaki tutaj będzie wniosek. No, <laughs> wniosek chyba będzie taki, że o, dobra, jednak nam padł. No to kolejny wojownik niestety, więc podobna sytuacja bardzo. Znowu pewnie sporo uników tutaj musimy machnąć na niego. Także no myślę, że ostatnie tutaj pięć grzybów w niego leci i będziemy tutaj, myślę, że kończyć. Także to jest ostatnia walka dzisiaj. Zobaczmy, jak ona nam pójdzie. No bijemy mu niewiele dość, więc no faktycznie tych uników tutaj musimy narobić dużo, <laughs> żeby on tu nam padł. Chyba że to były hity z dolnego rozrzutu. No ale nic, na tym sobie dzisiaj kończymy. czterysta czterdziesty czwarty tornado, więc idealnie, bardzo fajna liczba w sumie. Więc tego tornada jeszcze trochę mamy, ale no już bardzo niewiele do klikania przed stopowaniem loch na tym koncie. No i yy, światełko też myślę, że ładnie docisnęliśmy. Tutaj na pewno tego, tego maga fajnie było kliknąć, na tego wojownika, wojownika od razu mogę wam powiedzieć, że zero dwadzieścia siedem, więc gorzej niż na maga, także mm, dziwna sprawa. No tutaj również na tego mm, Joffreya mamy zero zero siedem, więc bardzo, bardzo malutko. No jak więc jak widzicie, te lochy muszą sobie spokojnie na razie poczekać, musimy porozwijać trochę postać i myślę, że będziemy mogli wtedy wrócić do nich ponownie i sporo tutaj namieszać. Także ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to wrzućcie łapka w górę, subskrypcja na kanale. Jeszcze na koniec mogę pokazać topkę serwera po tym weekendzie epickim, ale tutaj raczej wielkich, wielkich rewolucji, zmian i tak dalej nie ma. No i myślę, że też, kurczę, czekam, aż ci gracze wreszcie swoje awatary dostaną, nie? Bo jestem ciekawy, jak one będą wyglądały, ale to jeszcze spokojnie, jeszcze poczekajmy cierpliwie. Na pewno jak się pojawią, to nagram od razu, jak będę tylko o tym wiedział, odcinek, jak będę miał czas, więc, więc będziecie na bieżąco, także subskrybujcie kanał, dlatego oczywiście <laughs> do tego zachęcam. No i, no i co? Widzimy się w kolejnych filmach na kanale, trzymajcie się, do następnego. Siemano!